Skóra zależnie od okolicy ciała ma różną grubość, natomiast zawsze jej budowa wygląda tak samo. Najcieńsza jest na powiekach, natomiast najgrubsza na dłoniach i podeszwach stóp. Skóra składa się z dwóch zasadniczych warstw. Jest to naskórek i skóra właściwa. Naskórek jest to ta warstwa, która ma bezpośredni kontakt z otoczeniem i ona jest najbardziej na zewnątrz, natomiast skóra właściwa jest nieco głębiej. Pod spodem jest warstwa podskórna. Naskórek jest zbudowany z wielu warstw komórek nabłonkowych, które tworzą dwie główne warstwy, takie jak warstwę rozrodczą i warstwę zrogowaciałą. Naskórek jest to rodzaj nabłonka wielowarstwowego płaskiego. Warstwa rozrodcza cechuje się tym, że komórki tej warstwy dzielą się mitotycznie. Powstałe w ten sposób komórki potomne stopniowo przesuwają się ku powierzchni naskórka, czyli na zewnątrz, i przekształcają się w komórki zrogowaciałe. Taka migracja trwa średnio 20-30 dni. Czyli polega to na tym, że mamy tutaj te nowe komórki nabłonka wielowarstwowego płaskiego, które wypierają te nieco starsze, te starsze one rogowacieją i w końcu są usuwane. Druga warstwa jest to warstwa zrogowaciała, jest to najbardziej zewnętrzna warstwa zbudowana ze zrogowaciałych, martwych i płaskich komórek. Ona utrudnia wnikanie drobnoustrojów. W warstwie zrogowaciałej i pod nią są glikolipidy. Przez nie warstwa jest nieprzepuszczalna dla wody. I chodzi tutaj głównie o to, aby ta woda nie wydostała się z tkanek na zewnątrz organizmu. Komórki naskórka zawierają swoiste białko keratynę, która zapewnia skórze wytrzymałość mechaniczną oraz elastyczność. Komórki warstwy zrogowaciałej naskórka systematycznie się złuszczają. Na ich miejsce wchodzą komórki powstające w najgłębiej położonej części naskórka, czyli w warstwie rozrodczej. Warstwa rozrodcza naskórka zawiera komórki barwnikowe, czyli melanocyty, które produkują melaniny. Melaniny są to barwniki powstające z tyrozyny, czyli jednego z aminokwasów, które odpowiadają za zabarwienie skóry. Gęstość rozmieszczenia melanocytów w naskórku, zależnie od miejsca na ciele, jest różna, ponieważ one nie występują w skórze dłoni i podeszw stóp. Melaniny występujące w skórze to czerwona feomelanina i czarna eumelanina. Ich ilość wzrasta pod wpływem promieniowania UV i ich zadaniem jest ochranianie skóry przed szkodliwym działaniem UV. Melanocyty występują w naskórku i barwniki, czyli melaniny, które pochodzą właśnie z naskórka, chronią głębiej położone warstwy skóry przed uszkodzeniem. Wytwory naskórka to włosy, paznokcie, gruczoły łojowe, potowe i mlekowe.
Druga warstwa skóry to skóra właściwa. O ile naskórek był tą warstwą najbardziej zewnętrzną, która bezpośrednio kontaktowała się z otoczeniem, o tyle skóra właściwa ona jest nieco głębiej, czyli ona leży pod naskórkiem, między naskórkiem a warstwą podskórną. Skóra właściwa jest to warstwa grubsza od naskórka i zbudowana jest głównie z tkanki łącznej włóknistej. Zasadniczy element jej budowy to włókna białkowe i są to włókna kolagenowe i elastynowe, które nadają skórze wytrzymałość i sprężystość. Ta wytrzymałość i sprężystość zapewnia odporność na ucisk i na rozciąganie skóry. Niemniej jednak ta wytrzymałość i sprężystość mają swoje granice i na przykład w przypadku ciąży skóra rozciąga się, tworząc rozstępy. W skórze właściwej wyróżniamy dwie warstwy, jest to warstwa brodawkowa i warstwa siatkowata. Warstwa brodawkowa ma ona liczne wpuklenia, czyli brodawki, które są połączone tkanką łączną z naskórkiem. Warstwa siatkowata jest to warstwa zbudowana z bardziej zbitej tkanki łącznej. W skórze właściwej występują liczne naczynia krwionośne. Dzięki temu pełni ona funkcję transportową i termoregulacyjną. Termoregulacyjna polega na tym, że gdy jest zagrożenie utraty ciepła, to naczynia skóry zwężają się, natomiast gdy jest zbyt ciepło w organizmie, to wtedy, aby zapobiec przegrzaniu, te naczynia się rozszerzają i to ciepło jest usuwane na zewnątrz. W skórze właściwej występują liczne receptory, czyli zakończenia nerwowe, które odbierają bodźce ze środowiska zewnętrznego. I są to takie receptory jak receptory termiczne, czyli ciałka Ruffiniego, receptory bólu, czyli wolne zakończenia nerwowe, receptory dotyku, czyli ciałka dotykowe oraz receptory ucisku, czyli ciałka Paciniego. Ciałka Ruffiniego są to receptory, które wyglądają mniej więcej w taki sposób jak tutaj na rycinie i są to receptory termiczne, czyli one reagują na ciepło, zimno. Receptory dotyku, kiedyś nazywane ciałkami Meissnera, są to ciałka dotykowe wrażliwe na wibracje o małej częstotliwości i występują one w skórze opuszków palców i warg, znajdują się właśnie w skórze właściwej. Wolne zakończenia nerwowe, czyli one wyglądają w ten sposób, jak tutaj na środku i są to po prostu wolne zakończenia nerwów, które znajdują się w skórze i są to receptory bólu. Ciałka Paciniego wyglądają w ten sposób. Na mojej rycinie wyglądają też w ten sposób, czyli są to takie blaszkowate ciałka, które reagują na ucisk i na wibrację.